Cześć, dzisiaj wysiewam nasiona. Kupiłam sobie taką mnożarkę. Ma dwie tace, matę grzewczą, tak jak tutaj. Również pokrywę z regulowanym otworem do kontroli wilgotności. Po raz pierwszy będę używać właśnie takiego urządzenia. Tutaj mam kompost właśnie specjalny do wysiewu, żwirek i perlit. Zazwyczaj wysiewałam metodą torebki, ale teraz spróbuję właśnie użyć tego urządzenia. Tak więc do tych tac dodaję mieszankę tych składników, które przed chwilą Wam pokazałam. Następnie zanurzam w wodzie. Porobiłam sobie tutaj takie zakładki, żeby więcej wysiać, ale stwierdziłam później, że to nie jest dobry pomysł właśnie mieć z tymi patykami bambusowymi i zamieniłam je na te oznaczniki plastikowe. Więc do każdego przedziału tu będę sypać nasiona. Zostawię te torebki, bo są oznaczone numeracją i mam ściągę do tego. Są to nasiona od innej youtuberki, Catherine Price. I wysiewam tak: Frailere mammifera, Echinopsa to jest hybryda Lilac Lines i Echinopsis oxygona, Gymnostellatum, dalej znowu hybryda Echinopsis Pink Nymph z Hildon Boys, następnie Gymnocalycium Natalie, Qualianum oraz Astrophytum Myriostigma i Ornatum i wreszcie Chamaecereus. Więc zobaczymy, co mi się tam wykiełkuje. Zostawię te rośliny w tym zamkniętym pojemniku przez 3-4 miesiące. Zastanawiam się trochę, czy nie za bardzo nasiąknięte jest to podłoże. No zobaczymy, co wykiełkuje. I to urządzenie postawiłam sobie na biurku.
Podłączyłam do prądu, żeby była odpowiednia temperatura. Jak widzicie, tam lampa doświetlająca. Kilka wykiełkowało, jak dwa ekinopsy, Gymnocalycium Natalie, Astrophytum Stellatum, Gymnocalycium. Że nasion do wysiania w następnym filmiku będą wysiane w pojemniczkach. Jedno je dosyć, dlatego też je zaznaczyłam. Mam nadzieję, że widzicie je. Do następnego razu. Cześć, pozdrawiam.